Ukończ zadania o klasie rzadkości. Nie 100 V-bucksów za 6 questów? Nie, chyba ci się coś posrało, dziewczynko. O nie, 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 nie. Nie, no tak to my się nie bawimy. 100 widełczy mam 6 questów, no zniszcz drzewo ci chłopowie. Dobra, wybulion perbana dostajesz. Nie interesuje mnie to. Muszę aż frytkę wciągnąć, bo się odstresować trochę. Potem za więcej? Nie interesuje mnie. Liczy się to, co jest teraz. No, ja kup 50 zł wydałem, żeby meduzę mieć. Zrobione mi się wydaje. Zajebisty. O! Ja pierdzielę. Ale że... O kurde! Ma Floris. Na zielony? Dobrze, Denver. O, Denver na zielony. O kurde, ale to... Czekajcie, na chwilę zakryję. Bo tu gołe panie na pulpicie są. Znaczy co? Natalka, jesteś na streamie? Żart, tak. Tam jest kolega.
Smerfik przekazuje 3 złote.
O nie, mordo. Gdzie na Smurfik?
Siema Matek, od ilu zeł dodajesz do znaj?
Nie dodaję żadnej, wykrzyknik dodawanie. Patrz, co mu w grzyba daje. O! Dobra, to nawet nie był grzyb, to po prostu mu dzwona takiego walnąłem, że mu czacha oderwało. Klipa se wale. Nie działa klip! O, no i kurde, koniec zabawy. Co, walić się chcesz? No i cyki, klasa, lecymy. Jakieś części. On tu farmił O, to on taką migrację zrobił, koleżka. O nie, zaraz się z nim rozprawię. Tylko go znajdę, trzy części jeszcze dupnę. No i hop już chce może nagrobek kopać. Ja wam mówię, co. Zaraz go kasuję, frajera. A! O, psycholu pieprzony. Tak się przestraszyłem, że mapę odpaliłem, dziwaku jeden. Jesteś popieprzonym psycholem. Kto tak gra normalny? Kto tak robi? Zostaw mnie. Nie wiem, zabij mnie, no zabij mnie. Kurde, i taki, nie no, walify jakiś, Jezus Maria, walify mnie zabił. Ale mi smutno, że tacy ludzie w to grają. Oj, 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 widzowie. Po streamku będę odpowiadać na komentarze, także jak macie może jakieś pytanka albo chcecie coś ciekawego napisać, jak wam minął dzionek, to polecam, bo ostatnio coraz częściej odpisuję na tym. O kurde, ile tu jest wszystkiego. Pozdro Twitch, pozdro Christopheros, pozdro z live, ja pierdzielę, ile osób z live'a. Maciek Wróbelski, pozdro, pozdro wieprz. Let's go. To są questy typu zniszcz drzewa. Dobra, Webulion, jak mnie oszukasz, to będą questy poleć na himalajską górę, zrób 3 salta, a później zabij 15 osób, a nie zniszcz drzewa, to cię kasuję, przysięgam. Dobra, kodzik jest wpisany, upewniam się, jest. Kup. Nie, on kłamie? No to będzie miał bana, trudno. Wczytywanie zamówienia. Mogę PayPalem? O, mogę. Gościu, PayPalem to można płacić.
Aaaa! Aaaa! Uciekaj, uciekaj! <laughs> Ciepła krew poleje się strugami. Wygra ten, kto utrzyma szyk. A! Ja pierdzielę! Dobra, to jest nie do ugrania. To jest nie do ugrania! Nie zajca, jest sam sobą. <laughs> Pogoń Szczecin mi. On ma tą furę na oponach. O kurka wodna, widzowie. O w dupę. Młody. O, zawrotka. Nie, on mi będzie bomby sadzić. Nie sadzi, tylko mnie goni. Co za wykręt. Nera. Pajtra, ja robię trik. Trik na trzepaku. Dobra, Jimmy. Nera. O kurde. Wydupcoj. Siema, o w dupę on mnie goni. No to kurde nie jest kolorowo. Nie no ty powalony człowieku, co ty robisz ze swoim życiem? Kto tak gra? Ja pierdzielę, mało paliwa? No widzę, dlatego wydupcam z powrotem. Dobra, trzeba szybko i manewr zrobić, widzowie. Dawaj, jak szybko to zrobiłem? Gazuj! Dawaj, dawaj, dawaj! Jedź, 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 nitro, gościu! <laughs> Nara! <laughs> Łatwo.
Zuje 3 złote.
Gdzie nasz osełek?
Siema Mateuszek, co tam jak tam?
Łatwo, widzowie.
Będzie dzisiaj Matek mówi?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
I pozdrów Kitboxika, bo mnie bije sacz.
Czajcie? Co, kitboxik? Będę inwestować w kryptowaluty. Zostanę bogatym człowiekiem. Nie, tu jest wszystko zlutowane, a ja nic nie mam. Dobra, ona mi daje mini. Jak ona mi da mini, no to będzie essa. Milionerem będziesz serio? No i let's go. Dawaj, gdzie ty jesteś, dziwaku? Wracaj tu. O, mini, ja pierdzielę. Z RNG streamera. Wiecie, jak działa ta gra? Im mniej grasz, tym lepsze RNG masz, co nie?